I co, dzieciaki? Cieszycie się, że jedziemy na wycieczkę? Tak, będzie super ekstra! Czytałam, że tam, gdzie jedziemy, po zamku chodzi duch. Czy to prawda, babciu? Są tam duchy? Duchy? No co ty, Zosia, nie strasz Lenki. Duchy? Paulina, nic nie mówiłaś o duchach. To tylko legendy. No właśnie, <laughs> to tylko legendy. Wiedziałem od początku. Lenka się boi, Lenka się boi. Wcale nie, mogłabym tam nawet nocować. Sama. Hm, już to widzę. Ło, o, Lenka, nie ruszaj się. Co się stało? Masz coś na głowie. Co takiego? Zdejmij mi to. To pająk! A, pająk, pająk! <laughs> Ale cię nabrałem. Boisz się małego pajączka, a co dopiero ducha. Kuba, przestań. Przygotujcie się, bo zaraz wychodzimy. Jesteśmy na miejscu. Zobaczcie, jak tu ładnie. Max, zrób parę fotek. Ale duży zamek. On wcale nie wygląda tak strasznie. Na pewno tu nie ma ducha. Na zewnątrz może nie, ale w środku... Kuba, ostrzegam cię, nie strasz siostry. Dobrze, babciu. Bądźcie teraz grzeczni, bo musimy kupić bilety. Paulina, nie wiem, czy ta wycieczka to był dobry pomysł. Na pewno sobie poradzimy z trójką rozbrykanych dzieciaków. Max, to tylko dzieci. Co się może stać? Babciu, Kuba pociągnął mnie za włosy. Babciu, Lenka mnie szturcha. Dzieci! Cicho, Iza dzwoni. Tak, Izuniu? Cześć, jak tam moje rozrabiaki? Nie sprawiają problemu? Nie, no skąd? Są grzeczni jak aniołki. Ej, zobaczcie, jaka fajna rzeźba, wygląda jak prawdziwa. Kuba, nie ruszaj tego! Hał, hał, piesku, hał, hał. To nie ja, to nie ja. Yy, na pewno, może jednak przyjechać z Brianem? Nie, no skąd? Nie ma takiej potrzeby, radzimy sobie. Zobacz, Kubuś, jaki mam miecz. Ej, daj się pobawić, jaki fajny. Lenka, zostaw ten miecz! Jaki miecz? Yy, muszę kończyć. Odezwę się później, pa! Dzieciaki, do mnie! Mamo, mamo, halo! Rozłączyła się. I co, jak dzieci? Czarno to widzę. Witam serdecznie wszystkich dużych i małych w naszym zamku. Ja jestem Alicja, będę waszym przewodnikiem i co nieco opowiem wam o tej pięknej, średniowiecznej budowli.
Zapraszam na zwiedzanie. Pamiętajcie, że można robić zdjęcia, ale nie wolno niczego dotykać. To cenne eksponaty. Jesteśmy w komnacie księżnej Daisy. Hej, zobaczcie, jakie księżna Daisy miała łoże! A jakie wygodne i fajnie się skacze! <clears throat> Słyszałaś mnie, młoda damo, co mówiłam? Yy, przepraszam. A oto garderoba księżnej Daisy. Mmm, pokaźna. Zaraz pokażę Państwu suknię, w której księżna Daisy brała ślub. Jest bardzo cenna. Każde uszkodzenie oraz oderwanie najmniejszego cekina to byłaby tragedia. O, to musi być bardzo cenny zabytek. Wow, Zosia, zobacz, jaka super suknia. Tak, jest piękna. Przymierz ją. Nie, chyba nie wolno. No co ty, Zosia, przymierz. I jak, Lady Lenko, mogę w tej sukni iść na bal? <laughs> Oczywiście, księżniczko Zosiu. Wyglądasz iście wspaniale. Zosia, Lenka, chodźcie, posłuchajcie. O nie! Zosia, ściągaj to, ale już! Dobrze więc, możemy przejść, zobaczyć tę suknię. Ja mam jeszcze parę pytań do pani, mogę je zadać? Ale chyba już wszystko opowiedziałam. Ale jeszcze mam parę. Bardzo ciekawi mnie ten, to... tamten włącznik światła. Opowie mi pani o nim? Włącznik światła? Tak, dokładnie. Jest bardzo piękny. A to jest właśnie ta suknia, o której państwu mówiłam. Widzę, że młode damy już ją obejrzały. I jak wam się podoba? Jest iście wspaniała. Przejdźmy dalej. Zosia, Lenka, jak mogłyście przymierzyć taką zabytkową, cenną suknię? Przepraszamy, babciu. Pamiętajcie, niczego nie dotykamy, a tym bardziej przymierzamy. Dobrze, babciu. Proszę pani, suknie są nudne. Kiedy opowieść o duchu? <laughs> Dzieciaki zawsze czekają na tę opowieść. Przejdźmy sobie do sali balowej. Na tej ścianie miał zawisnąć portret praprababki księżnej Daisy. A czemu on tak dziwnie wygląda? Właśnie z tym wiąże się pewna opowieść. A mianowicie, pewien malarz miał namalować praprababkę Daisy na ścianie. Miał to być wielki portret, więc musiał wspiąć się na drabinę. W pewnym momencie zrzucił wiaderko z farbą prosto na głowę praprababki Daisy. O! I od tego momentu co noc po zamku przechadza się praprababka Daisy z wiaderkiem na głowie. Serio? To ma być ta straszna opowieść? Ale ty, Lenka, pewnie się boisz praprababki księżnej Daisy.
Nic a nic. Przejdźmy dalej, pokażę wam salon i jadalnię. Świetnie, może się zainspiruję. Idźcie krok w krok za mną. Tutaj jest wiele drzwi, można się zgubić. Słyszałyście, dzieci? Nie zgubcie się. Naprawdę dużo tu drzwi. Hej, a co jest za tymi drzwiami? Proszę pani, co tam jest? Wow, wygląda na pokój małej księżniczki i podoba mi się. Ale miała ekstra domek dla lalek. Uff, i fajne łoże, ale jestem śpiąca. Dziękuję za zwiedzanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam ponownie. Ej, fajny był ten zamek, no nie? E, do pani, myślałem, że zobaczę ducha prapra babki księżnej Daisy. <laughs> Oj, Kuba, Kuba. Lenka, a tobie się podobało? Lenka? Lenka? Max, gdzie jest Lenka? Myślałem, że idzie za Zosią. Zosia, widziałaś Lenkę? Myślałam, że idzie za wami. Kubuś, wiesz, gdzie jest Lenka? A skąd ja mam wiedzieć? O nie, Max, Lenka została sama w zamku. Co teraz? Spokojnie, Paulina, nie panikujmy. Zastanówmy się, co teraz zrobić. No dobrze, zastanówmy się. Bez paniki, bez paniki, co robić? I co, wymyśliłeś coś? Do widzenia, zamykamy. Zamykają? Stop, stop! Uff, ale mi się przysnęło. Babciu? Dziadku? Zosia, Kubuś, gdzie są wszyscy? O nie, chyba zostałam sama w zamku. A jak spotkam praprababkę księżnej Daisy? Halo, jest tu ktoś? Nie może jeszcze pani zamykać. Dlaczego? W środku została nasza wnuczka. Wnuczka? Chcecie mi powiedzieć, że zgubiliście dziecko w zamku? Nie, wcale nie zgubiliśmy. A może jednak? No to pięknie. Przed nami cała noc szukania. Noc? La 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 la. Widział pan może moją babcię? Albo dziadka? Co? Dziewczynko, co tu robisz? Zamek już zamknięty. A pan? Ja odnawiam ściany. Jestem malarzem. Zgubiłaś się? Chodź, pomogę ci. Nie, nie mogę rozmawiać z obcymi. Ale ja tylko chcę ci pomóc. Niech pan się nie zbliża. Umiem karate. Ostrzegam. <laughs> Tak, tak. Chodź, zaprowadzę cię do babci. Ha-cia!
Au, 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 moje oko! To naprawdę bolało. Babciu, dziadku! Cicho, chyba ją słyszałam. Tam! Widział pan może małą dziewczynkę? Małą dziewczynkę? Tak, ta mała walnęła mnie w oko. <laughs> Chce pan powiedzieć, że pokonała pana mała dziewczynka? To nie była zwykła dziewczynka. Ona umie karate. Wyobrażacie sobie? No dobrze, a wie pan może, w którą stronę poszła? Poszła tam. Dzięki! Ale uwaga na...
Co to takiego? Uwolnijcie mnie!
To moje wiadro z farbą.
Nic nie widzę! Halo! Uwolnijcie mnie!
Ty istniejesz! Duch praprababki księżnej Daisy!
Co? Jaki duch?
Praprababko, nie rób mi krzywdy! Nie chciałam zostać w twoim zamku!
Lenka, to ja, twoja babcia!
Babciu! I co? Lenka się znalazła? Ach, ach, to, to, to duch pra, pra, babki księżnej Daisy! Aaaa! <laughs> I kto tu się boi ducha? Dzięki za obejrzenie filmu. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. A teraz parę pozdrowień. Pozdrawiam serdecznie Kostka Kosterskiego, Maję Janosz, Paulineczkę Gwiazdeczkę, Karolinę F. Labradorek, Beatę Jewiasz, Maję oraz Danutę Musiał. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!